Dzień dobry Państwu. Przez ostatnie kilka dni przyzwyczailiśmy się już chyba do nowych szczytów, do ciągłych nowych szczytów na parze euro-dolar, jak i na niektórych innych walutach. Ale dzisiejszy poranek, a w zasadzie już, już sesja azjatycka w nocy przyniosła odwrócenie tego trendu. Na początek sesji europejskiej euro-dolar był na poziomie jeden czterdzieści siedem dwadzieścia, więc już poniżej szczytu i niewiele później szybko zanurkował do poziomu jeden czterdzieści sześć pięćdziesiąt. W tej chwili nieco stabilizacji, odbicie do poziomu jeden czterdzieści sześć siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, ale sentyment cały czas nie najlepszy. Pary złotowe zatem otworzyły się od razu słabiej. Euro złoty cztery piętnaście, dolar złoty dwa osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Na razie bardzo spokojnie krążymy plus minus pół grosza od poziomów otwarcia i chyba do początku sesji amerykańskiej niewiele się zmieni. Szanowni Państwo, dziś poznaliśmy już dwie dane makroekonomiczne. Obie tak naprawdę wspomagające euro. Pierwsza to P P I z Niemiec. Rynek oczekiwał minus siedem przecinek dwie dziesiąte procent rok do roku, co i tak już było lepiej wobec minus siedem przecinek osiem procent w lipcu, a tymczasem dana opublikowana wyniosła minus sześć przecinek dziewięć dziesiątych procent. Dodatkowo poznaliśmy saldo obrotów bieżących w, w całej strefie euro za miesiąc lipiec. Tutaj dana także okazała się zaskakująco lepsza. Rynek oczekiwał minus czterech miliardów euro wobec minus pięciu i trzech dziesiątych w czerwcu. Natomiast opublikowana dana to plus sześć i sześć dziesiątych miliarda euro, a więc o wiele, wiele lepsza. Nie pomogło to jednak euro-dolarowi. Dziś wydaje się, że jednak najważniejszym wydarzeniem albo, albo ciągiem wydarzeń będą zapadające indeks, znaczy zapadające kontrakty na indeksy giełdowe na wszystkich, czy na wszystkich najważniejszych parkietach. Dziękuję Państwu bardzo oraz życzę miłego dnia.